Witam serdecznie. Ponownie spotykamy się w daszkarni. Dzisiaj pokazywaliśmy rozwinięcie trzydzieści z nowych wykrojników, a teraz wróciliśmy do zamówienia dla Tobiasa Eberharter z Zillertal w Tyrolu. Z Tobiasem miałem okazję poznać się w Wels na konferencji. Wówczas przesłaliśmy mu jeden próbnik i nie mieliśmy jeszcze wykrojników na osiemdziesiąt, teraz one już są. Grzegorz robi właśnie pierwszy daszek, mniej więcej to wygląda tak. No nie pierwszy, już tu kilka jest, będą nitowane. Yy, Tobias to młody człowiek, który prowadzi taką rodzinną, piękną pasiekę w Tyrolu. Yy, Bardzo jemu się spodobał nasz produkt. Zresztą to już nie pierwsza austriacka firma. Na marginesie oczywiście najwięcej tych daszków pojechało do Bienen A T, do Stefana Mandla. <clears throat> Natomiast dużo innych pasiek zamawia je w dosyć dużych ilościach. To zamówienie jest na dwieście pięćdziesiąt sztuk i dodatkowo nasze kraty nitowane. Przygotowujemy to powoli. Praktycznie po takim wygięciu daszek już jest niemal gotowy. No i teraz Grzegorz go zanituje od razu. Pokażemy, jak to będzie wyglądało. Szybciutko. Cieszymy się, że te daszki z blachy alu, alucynkowej spotkały się z takim uznaniem miejscowych i nie tylko miejscowych pszczelarzy. Dzisiaj też prowadzimy rozmowy z kolejnym klientem z Danii. Tam wcześniej pojechała partia i oczywiście spodobały się te daszki, więc teraz następny klient też zamówił. No i teraz nitowanie. Te wyższe daszki są nitowane na sześć nitów. Poprzednie były na cztery. Przez to, że są po prostu wyższe.
dwanaście nitów.
Trzy na jednym rogu mam na myśli, czyli tu jest dwanaście. Ale widzieliśmy już w pasiekach Stefana Mandla założone nowe daszki z klipsami. No i wyglądają, trzeba przyznać, okazale.
I praktycznie jest niemal gotowy. Jeszcze zostały trzy nity. Dobra. Ja sobie teraz wezmę karandaszek. Daj mi, Grzegorz. Jeszcze, jeszcze go nie punktuj. Ok. Ja sobie teraz wezmę i pokażę mniej więcej, jak to wygląda w detalu. O, tu mamy nity. Wnętrze to jeszcze będzie zaklepywane główki, ale ogólnie bardzo estetycznie, precyzyjnie. No i to na tyle.